Farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom. W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor Tom, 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 Tom ma humor, gdy pracuje. Bo traktor Tom, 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 on nigdy, on nigdy się nie psuje.
Wielki skok. Pewnego ranka na farmie Wiosenne Wzgórze Ula wyprowadziła Grzywkę na spacer.
Dalej, Grzywko. Musisz być w dobrej formie. A ty nic nie robisz, tylko jesz. A to nie wyjdzie ci na zdrowie. Powinnaś trochę poćwiczyć. Dobra robota, Reksiu. Podsunęłyście mi pomysł, co zrobić, żeby poprawić kondycję Grzywki. Tom! Grzywka powinna trochę poskakać. Skakanie to doskonałe ćwiczenie dla konia. I tego właśnie ci potrzeba. Ty też chcesz nam pomóc? Przykro mi, ale ty jesteś trochę za mały. To jest robota akurat dla Toma. Chodź, Grzywko!
Poszła już? Dobrze. Zdradzę wam sekret. Postanowiłem pomalować dzisiaj dom Uli. To ma być dla niej wielką niespodzianką. Nic jej nie mówcie. Niepotrzebna mi jest wasza pomoc.
W stodole kombajnik tłumaczył maluszkowi, że taka mała maszyna jak on ciężkich prac nie wykona. Ale maluszek dosyć miał już słuchania uwag o swoich rozmiarach.
Uważaj! O nie! Całe podwórko w farbie.
Na padoku Tom zbudował pierwszą przeszkodę.
Gotowa jesteś, Grzywko? Spróbuj skoczyć. No dalej! Co się stało? Czyżby za wysoko?
Nie, osiołku, jesteś za mały. Zrobisz sobie krzywdę. Nawet dla grzywki jest za wysoka. A co dopiero dla takiego maleństwa jak ty. Dobrze, Tom. Zbudujmy następną przeszkodę.
Odejdźcie, muszę tutaj posprzątać. Teraz, kiedy już uporałem się z bałaganem, może będę mógł zacząć malować dom Uli.
Maluszek i osiołek byli rozżaleni. Wszystkiego im zabraniano, bo byli za mali. Postanowili, że zbudują swój tor przeszkód. Maluszek był tak samo dobry w budowie przeszkód jak Tom. A osiołek radził sobie ze skokami lepiej niż grzywka.
Śmiało, grzywko. Ojej, ta też jest dla ciebie za wysoka? Musimy zbudować kolejną. Ależ tak, zbudujemy. Tom ma jakiś pomysł.
Osiołka i maluszka szybko znudziła taka niska przeszkoda, więc postanowili znaleźć większą.
Sprasowana słoma, idealna na przeszkody. Dobry pomysł, Tom.
No nareszcie, mogę zacząć. Teraz już nic mi nie przeszkodzi.
Osiołek i maluszek zobaczyli pojemniki z farbą na skrzyni ciężarówki. To będą świetne przeszkody!
Hej, co wy robicie? Star, zatrzymaj ich! Pomocy! Aaaa! Pa, pa. O nie! Chciałem pomalować tylko dom, a nie całą farmę. Ale bez trudu odnajdę ich. Tu jesteście. Natychmiast musicie dokładnie posprzątać ten bałagan. Hej, wracajcie!
Mateusz po całej farmie gonił maluszka i osiołka.
Au! Chyba skręciłem nogę. Ratunku!
Nie ma sensu ociągać się. Musisz wykonać kilka skoków. Co się z tobą dzieje? Twierdzisz, że nie umiesz skakać? O co chodzi, Tom? Popatrz, grzywka skoczyła. Muszę sprawdzić, czy nic jej nie jest. Tom, poszukaj Reksi i zagońcie owce.
Na podwórku panował chaos. Zanim Tom zdążył cokolwiek zrobić, zjawili się maluszek i osiołek. Szukali pomocy dla Mateusza.
Tylko udawałaś, że nie umiesz skakać, prawda? Wrócimy teraz na padok i spróbujemy jeszcze raz.
Tom, możesz mi pomóc? Dziękuję. Ale co ja zrobię z całym tym bałaganem na podwórku?
Tymczasem owce znalazły sobie wspaniałą zabawę. Farba miała ładny kolor i tak pięknie spływała po dachu.
Czy mógłbyś mnie zawieźć na podwórko? Muszę tam jeszcze coś zrobić, zanim Ula wróci do domu.
Cześć, Mateusz! Co się stało?
Lekko skręciłem nogę, nic poważnego.
Zaczekaj, muszę to zobaczyć.
Maluszek i osiołek wiedzieli, że byli niegrzeczni, ale może jakoś mogliby naprawić swoje winy. Osiołek obudził Reksię. Reksia zagoniła owce. Maluszek porozmawiał z kombajnikiem.
Co robiłeś, że skręciłeś nogę?
Nic.
Trzeba zabandażować i usztywnić stopę. Pojadę po bandaż do domu.
O, nie!
Nie bądź dzieckiem.
Maluszek zamienił kombajnik w maszynę czyszczącą.
Podwórko, to co tam się stało, to moja wina.
Pojedziemy i zobaczymy.
Kombajnik błyskawicznie wykonał swoją pracę.
Och, Mateusz, pomalowałeś mój dom.
Czyżby?
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Przyniosę teraz bandaż.
Czy to przypadkiem nie wasza sprawka? Chyba nie jesteście już takimi maluchami. Dobra robota. Ale jest w tym też zasługa Toma.
Widzisz? Nauczyła się skakać. Trochę pomogły jej w tym owce.
Muszę ci się do czegoś przyznać. To nie ja pomalowałem dom.
W takim razie kto?
Nie mam pojęcia. Ale czy ta owca nie ma barwnych plam na futrze?
O nie! Chyba nie pozwoliłeś im bawić się farbą.
Przepraszam.